Siemaneczko, witam w drugim odcinku na moim kanale. Mam nadzieję, że ten będzie miał lepszą jakość, tam chyba 1080p będzie dostępne, tam jakości pikseli czy coś, bo tamten miał 720 pikseli ostatni i nie był w najlepszej jakości według mnie. Więc mam nadzieję, że tutaj będzie troszeczkę lepiej. I nagrywam właśnie taki szybki poradnik, jak możecie się zorientować po tytule, jak jakby zrobić oryginalne pliki GTA 5, zapasowe pliki oryginalne GTA 5, gdy się modyfikuje po prostu jakby swoją grę i nie może wejść później na online, a nie wie, jak usunąć te pliki. Jedyny problem w tym jest taki, że trzeba mieć tak minimum te 100 gigabajtów dostępne na swoim dysku takich wolnych, bo to jest najprostsza metoda, ale właśnie wymagająca takiego przynajmniej sprzętu. Pierwsze dwie rzeczy, które będą nam potrzebne. Nowy folder, zwykły folder zakładamy, klikamy nowy i tworzymy folder, zwykły nowy folder. Możemy zmienić jego nazwę na przykład oryginalne pliki GTA 5, tak? Mamy taki folder i folder z plikami GTA 5. W poprzednim odcinku tam mówiłem, że właśnie jak nie wie się, jak uzyskać ten folder, to wystarczy w internet wpisać czy gdziekolwiek i myślę, że po prostu dostaniecie odpowiedź. Jak to zrobić? Bardzo prosto, już tłumaczę. Trzeba mieć oryginalne pliki GTA 5, niezmodyfikowane, po prostu czystą grę z plikami. W poprzednim odcinku pokazywałem, jak wgrywać właśnie takie mody, ale jeśli się ma te wgrane z mojego poprzedniego pierwszego odcinka, to można jeszcze to naprawić, nie trzeba od nowa instalować gry, bo wystarczy wypakować pliki, które włożyliśmy, czyli na przykład menu stuff, autosave, czy tam keyboard case, różne takie pliki, które wpakowaliśmy, wystarczy je wypakować. Ale gdy już później będziemy na przykład dodawać takie prawdziwe mody do GTA 5, typu jakieś auta, to trzeba mieć na przykład założony folder mods i to już się w kodzie gry jakby zapisuje i tego naprawdę bardzo trudno, wręcz mogę nawet chyba powiedzieć, że nie da się usunąć. Więc to jest taki szybciutki poradnik, jak po prostu to zrobić. Tutaj te dwa foldery potrzebujemy i oryginalne pliki. Ja już mam taką kopię zapasową tych plików, stworzyłem sobie, gdy jeszcze nie modyfikowałem gry. I ona wygląda, oryginalne pliki gry wyglądają dokładnie tak. Ja tutaj, jak możecie widzieć, to mam różnie pozmieniane te foldery. I jakbym chciał zagrać na przykład w GTA 5 online, a mam już te mody, To muszę usunąć te pliki, wywalić po prostu je do kosza z modami, albo na przykład mieć jeszcze inny folder i je tam przełożyć, tylko to jest dużo miejsca, bo to każde to dużo waży. I załóżmy, że je wszystkie usuwamy, po prostu zaznaczając, klikając usuń, przenosimy do kosza i te tutaj wrzucamy. Taka operacja najczęściej, zależy jaki się ma internet, trwa tak z 2 godzinki, coś takiego, żeby te 100 gigabajtów się po prostu przesłało. No, i według mnie to jest najłatwiejsza metoda, że po prostu bierzemy nasze pliki GTA 5 oryginalne, tak? To muszą być oryginalne pliki, nie mogą być żadne zmodyfikowane. Bierzemy nowy folder, tak? Z plikami, które mają tam być oryginały i po prostu możemy je wziąć i skopiować do tego folderu. I wtedy tu będziemy mieli oryginalne pliki, druga część, i tu będzie 100 gigabajtów i tu. I wtedy po prostu tu można już modyfikować, a jak będzie chciało się pograć w GTA Online, to po prostu to się będzie usuwało i przerzucało te pliki, które mamy właśnie tutaj. To jest według mnie najprostsza i chyba najlepsza, jeśli ma dużo miejsca na dysku, operacja właśnie z takimi plikami, bo naprawdę zajmuje to chyba mniej niż instalowanie nowej gry i tam różne takie inne sposoby. To jest mój sposób i polecam. Krótki poradnik, myślę, że krótki, po 4 minuty. Trochę się nagadałem. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.